Konfederacja, wolność i niepodległość. Szczęść Boże wszystkim motorniczym, tramwajarzom, kolejarzom. Radzibyśmy i my im nieba przychylić, żeby się czuli bezpiecznie w swojej pracy. Ale zauważmy, szanowni państwo, że ta ustawa jest łataniną dziury, która nieustannie powiększa się i jest to, nazwijmy to, dziura aksjologiczna i generalny upadek prawa w Rzeczpospolitej. To znaczy, kiedy przestają działać prawa i kiedy łobuzy, bandyci, a nawet i zbrodniarze czują się bezkarni, nikt nie czuje się zatem z wszystkich ludzi normalnych bezpiecznie, no i wtedy trzeba łatać. Wtedy trzeba specjalistyczne jakieś łaty naklejać na to dziurawe prawo. Może nawet samo prawo nie jest dziurawe, tylko najwyraźniej brak woli politycznej przy całej tromtadracji ludzi ogłaszających się szeryfami w Rzeczpospolitej Polskiej, najwyraźniej bezkarność tak się szerzy, że trzeba ratować tych biednych motorniczych przed chuliganami. No ale jeśli motorniczych, no to co z kontrolerami? Jeżeli motorniczych, to co, dajmy na to, z paniami kapciowymi w Muzeum Państwowym Narodowym, które ktoś może potrącić też na służbie i tak dalej, i tak dalej. To nie będzie miało końca, szanowni państwo. I teraz oczywiście my tu wyjdziemy na najczarniejsze charaktery tego tygodnia, ludzi, którzy nie mają litości i nie mają względu na poczucie bezpieczeństwa ludzi tak istotnych jak motorniczy parowozów, niekoniecznie parowozu dziejów, ale musimy zwracać uwagę na to, że to jest łatanina, to nie jest porządne prawo, to nie jest państwo prawa. Rzecz jasna, coście zrobili. No, ucięliście, nie powiem głowę, ale zwieńczenie konstrukcji prawnej, kiedyście się wszyscy zgodzili na to, żeby karę główną wykreślić z kodeksu karnego. No to przykład idzie z góry. Bezkarność rodzi podaż. Podaż rodzi bezczelność, rodzi po prostu działanie w poczuciu, że nic tak naprawdę złego mi się nie stanie, jak się targnę na tego tutaj Bogu ducha winnego jakiegoś kierowcę autobusu. No bo też najczęściej nic się złego nie dzieje. No i teraz pytanie, czy leczymy objawowo taką łataniną, czy też zmierzamy do tego, żeby państwo polskie, Najjaśniejsza Rzeczpospolita, odzyskała powagę, a nie będzie tej powagi bez surowości przykładnego karania wszystkich łobuzów, bandziorów, chuliganów. Zdaje mi się, że możemy nie protestować <laughs> przeciwko tej ustawie, którą tutaj wnieśliście, ale będziemy protestować przeciwko takiej dewaluacji prawa. Konkretne pytanie zadam, kiedy przyjdzie na to pora. Dziękuję.
Przywróćcie karę główną, dajcie ludziom prawo noszenia broni i wtedy będzie mniej ekscesów bandyckich, chuligańskich napaści. Ale nie. <laughs> Rząd, lewica z lewej i lewica z prawej strony tej sali bardziej boi się prawych obywateli, uczciwych patriotów, niż lumpenproletariatu, z którego głosów chętnie korzysta. No, nie wiem, na kogo teraz przeniosą się głosy w więziennictwie oddawane. My dumni jesteśmy z tego, że na nas głosują raczej nie złodzieje, tylko klawisze. I z tego jesteśmy dumni, a pytanie brzmi, czy jednak, skoro już w ogóle tę łataninę uprawiacie, to czy jednak nie powinniście wydłużyć listy funkcjonariuszy publicznych z tym zastrzeżeniem, że to dotyczy czasu pełnienia czynności takich jak prowadzenie tramwaju w kodeksie karnym. W kodeksie karnym, a nie wprowadzać referencji do ustawy o transporcie zbiorowym. Tam jest ta lista, otwierają ją prezydent, chyba zaraz są posłowie, senatorowie. My się chętnie posuniemy. Nam to nie będzie w żaden sposób uwłaczać, że będą i kontrolerzy, kanary, woźni i tramwajarze i kolejarze różnej maści, ale żeby był jakiś porządek w tym prawie.
Chcecie uczynić funkcjonariuszami publicznymi kierowców w zbiorowym transporcie publicznym i argumentujecie to tym, że często są w niebezpieczeństwie. Dlaczego nie miałoby to objąć kierowców w transporcie prywatnym? Oznaczałoby to albo, że transport prywatny zbiorowy jest bezpieczniejszy, a wtedy trzeba sprywatyzować państwowy transport publiczny, albo nie jest bezpieczniejszy i należy włączyć kierowców prywatnych. A skoro tak niebezpiecznie jest według was w zbiorowych transportach publicznych, to dlaczego by nie objąć tą nowelą wszystkich pasażerów tych zbiorowych środków transportu publicznego, tak żeby również byli bezpieczni. Tutaj Dobromir Sośnierz wspomniał o kasjerkach, ekspedientkach, które też bywają w niebezpieczeństwie. Tymczasem wasza legislacja idzie w dokładnie odwrotnym kierunku, bo jest już projekt, zgodnie z którym do 800 zł kradzież nie będzie przestępstwem, a wykroczeniem. Dziękuję bardzo. Poseł doskonale wykazał się wiedzą na temat absurdalnej biurokracji, która dla niego jest całą rzeczywistością, ale w rzeczywistości jest zdrowy rozsądek, który w oczywisty sposób pokazuje, że nie ma żadnej różnicy w niebezpieczeństwie, które dotyka kierowcę autobusu, w sytuacji, w której kierowca autobusu jedzie na zlecenie gminy czy innej jednostki samorządu terytorialnego, a sytuacją, w której kierowca autobusu jedzie na zlecenie prywatnej firmy. Tymczasem w tej ustawie tylko w tym pierwszym przypadku dba się rzekomo o bezpieczeństwo, nadając status funkcjonariusza publicznego. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.